Dzień dobry, Vlogmas! Słuchajcie, powiem wam, że byłam pewna, że w tym roku nie będzie takiego przywitania, a jednak mimo wszystko jest. Tak jak widać w tle, Piotrek szaleje. Przekłada wszystkie poduszki jak tylko można. Połowa jest na, na ziemi, połowa jest na kanapie. Masakra. Natomiast mega się cieszę, że mamy ten vlogmas. W ogóle nie wiem, czy jest na mnie fokus, mam nadzieję, że tak. Mega się cieszę, w ogóle dostałam wczoraj takiej energii, że o, że idziemy na spacer, że zrobimy to, zrobimy tamto, ale fajnie, za niedługo będziemy piec pierniki. Poczułam taką radość tego dnia i dlatego właśnie dzisiaj e, wyruszyliśmy. Jak widzieliście, Piotrek świetnie się wybawił, e, wręcz nawet nie chciał wracać, a musieliśmy jeszcze odebrać jedną paczkę i tak?
Pomóż mi, mama, pomóż mi robić auto.
Dobra, słuchajcie, czas wprowadzić pierwsze zmiany. Wojtek już wstał po odsypianiu nocki, więc zmiana pościeli, pierwszy akcent świąteczny w pierwszym vlogu. I słuchajcie, mamy tutaj już zimowo. Dobra, słuchajcie. Muszę to sobie tak o zrobić i to tak o. Dobra, słuchajcie, mój y, Wojtek wziął Piotrka na jakieś dwadzieścia minut, pół godziny. Pojechali zatankować samochód. I ja mam dosłownie czas tylko po to, żeby ogarnąć trochę mieszkanie. Zwłaszcza duży pokój, wytrzeć kurze, odkurzyć, umyć podłogi. Jak najwięcej mi się uda, dlatego że mm, przy Piotrku, jak się domyślacie, to nie jest sprzątanie, wszystko jest porozwalane i tak dalej. A że ostatnio nie miałam czasu od tego powycierać, to szybciutko muszę posprzątać, dlatego zapraszam Was na ekspresowe Clean With Me.
Dobra, słuchajcie, ogólnie jest poogarnięte. Tutaj kanapa też i pokażę wam dwie rzeczy, które robię za każdym razem, kiedy sprzątam. Po pierwsze, sięgam po spray. To jest spray od... Czekajcie, fokus. To jest spray od Andziaks, to jest Lemon Cola. A druga rzecz, jaką robię, to, to jest zawsze siedzę w tym kącie, jak czytam i biorę książkę i sobie zostawiam i ją mam zawsze pod ręką. Piotrek już przestał mi do nich sięgać, więc luz. A teraz odkurzanko, mycie podłogi i tak naprawdę zostanie mi tylko ogarnąć przedpokój i zostanie mi umyć zlew. I będę miała wszystko sprzątnięte. Widzicie to? Takich się ma sąsiadów cudownych. Powiedz, co będziesz czytał?
Dziadek do orzechów.
Mhm. Słuchajcie, jak widzicie, już jest ciemno. Ja zabieram się za montowanie. Piotruś już śpi, więc dziękuję wam bardzo za tego vloga. Mam nadzieję, że coś tam się dzisiaj udało nagrać i życzę wam miłego dnia. Widzimy się, mam nadzieję, jutro. Pa, pa.